No, cześć moje kochane bliźnięta, zapraszam Was na czytanie takie gratis ode mnie za to, że jest nas coraz więcej na, e, moim, na mojej stronie. Kochani, dziękuję za komentarze, za lajki, za wszystko, za wszystko Wam serdecznie dziękuję. Słuchajcie, e, czytanie jest po to, żeby karty pokazały, e, jaka jest u Was sytuacja albo jaka będzie u Was sytuacja, co możecie ominąć, a co możecie, kochanie, kochani, co mogo, może się u Was wydarzyć i jak Wy sobie z tym poradzicie, tak? Zobaczymy, co nam karty w ogóle chcą powiedzieć, co u Was się tutaj zadzieje. Oczywiście karty zostały potasowane, rozłożone i co? Zabieramy się do czytania. I patrzymy, co nam podpowiedzą nam karty na spodzie talii, tak? Słuchajcie, macie pięć buław, król kielichów, koło fortuny, mm, królowa buław i księżyc. Ulala. No, ja też jestem spod bliźniąt i jestem ciekawa, co mnie tam spotka. Słuchajcie, teraz tak, dziewięć mieczy. Czymś będziecie przygnębieni albo już jesteście. Jakaś informacja do Was dotrze i po prostu nie będziecie wiedzieć, jak z nią sobie poradzić, tak? Ona będzie po prostu Was zamartwiała, tak? Na razie jest może ona w, w, w ukryciu, kochani, ale może być też tak, że tęsknicie za osobą, yy, może za mężem albo za, no muszę powiedzieć, za trzecią osobą, bo tutaj karty pokazują, słuchajcie, macie króla buław, czyli jest, jest dwóch facetów i są kochankowie, tak? Yy, I jeszcze macie pustelnika i macie dwa miecze, czyli kierujemy się, bliźnięta, intuicją. My sprawdzamy, zapisujemy i potem wszystkie łączymy razem. Wiecie, o co chodzi. I teraz tak, kochani, no ja muszę sobie te karty tutaj tak wziąć, wiecie co, bo one są takie interesujące. Ja bardzo po prostu lubię, kocham te karty. One mi dużo, dużo podpowiadają, pomagają mi. I teraz tak, bliźnięta, co ja dla nas widzę, tak? Bo ja też jestem z bliźniąt, to słuchajcie, to ja też się chyba zahaczę o coś. Słuchajcie, powiem wam wprost. Albo jedna osoba bije się z myślami, ma konflikt wewnętrzny i to jest tak, albo wy, albo ta druga osoba, zamieniajcie sobie strony, albo jedna i druga strona, też tak może być. Nie macie, e, kochani, ani takiego kontaktu, ani nic, albo zostaniecie pod faktem, tak? Masz do wyboru, bo są kochankowie, decyzja do wyboru. I teraz tak, Wy czegoś się będziecie bać, albo wam e, ta wiadomość, informacja, cokolwiek ona przyjdzie, czy w związkach, czy e, no różne są, e, kochani, sytuacje, będzie zamartwianie się, będzie strach, będzie e, no po prostu e, zero spania w nocy i to mówi też mi druga karta. Powiem wprost, jest jakiś bliźniak, który tęskni za tą drugą połówką. I teraz tak, konflikt wewnętrzny, ale słuchajcie, jeżeli wy jesteście w małżeństwie, a to już mi ta karta mówi, słuchajcie, bo tutaj jest król buław i królowa buław, to jest dla mnie, jak oni są razem, mogę powiedzieć, że to jest jak małżeństwo, tak? Że to jest para. I jest kobieta, która na siebie zwraca uwagę. Yy, powiem szczerze, królowa buław to mi się kojarzy właśnie z kobietą, która jest wrażliwa tam w środku też, ale udaje twardą, jest piękna, błyszczy, ona lubi działać, ona lubi zabawiać, ym, lubi no, być taka energiczna, tak? Dla facetów to jest ognista kobieta. I teraz tak, mężczyzna, który nawet jest w związku też, mogliście mieć jakąś relację i teraz tak, albo między wami była jakaś kłótnia i coś się zadziało, że koniec, coś się musiało wydarzyć i teraz tak, ten mężczyzna idzie do was z kielichem, to jest facet super, tylko to jest facet taki, że on by chciał wam powiedzieć, co czuje, ale on się boi, że zostanie wyśmiany. Może on nie jest pewny siebie, nie wiadomo, co on przeżył też w, w tym swoim związku, albo no, no wiecie, musicie, kochani, brać wszystko pod uwagę, bo łatwo jest kogoś wyśmiać, powiedzieć, bo ty takie, wiadomo, wygląd, wygląd, a nie, najważniejsze jest też, co jest w środku, tak? I teraz słuchajcie, moje bliźnięta, jest tak, że będzie zamartwianie się i teraz tak, czegoś wy nie widzicie. Coś jest też ukryte, ale mi tutaj po, e, pokazuje się kobieta, że kobieta będzie miała do wyboru, tak? Hmm. Wiecie co, bliźnięta, do was, powiem tak, kierujcie się intuicją, przy, coś przyjdzie do was od losu i to będzie od losu, słuchajcie, yy, pustelnik. Wiecie, yy, czym mi się kojarzy pustelnik? To jest no karta yy, osoby starszej, tak? Ale słuchajcie, ona jest młoda, wiecie, wyglądem, a starsza taka, duch od środka ma, powiem szczerze, jest bardzo mądra i, i czy mądry, słuchajcie, ale taka osoba do was przyjdzie, ona będzie chciała wam pomóc.
Yy, to jest osoba yy, taka zesłana, powiem szczerze, z góry. Dlatego, że to jest taki anioł. Słuchajcie, pustelnik. Pustelnik jest cały czas zamknięty w tej swojej jaskini. Każdy mówi, że on musi sobie w coś przemyśleć. Wcale, że nie. Pustelnik swoją wiedzę ma i jeżeli chce, to on jeszcze bardziej będzie zdobywał tą wiedzę w samotności, że potem komuś wyjdzie i będzie chciał pomóc. I do was ktoś wyjdzie z pomocną dłonią, tak? Ale teraz, i to będzie od losu, teraz tylko tak. Czy to będzie kobieta, czy to będzie mężczyzna, wy macie kierować się intuicją, bo wam już teraz, powiem szczerze, już na pewno dostajecie jakieś znaki, coś wam się przyśni, czy cokolwiek, weźcie i spisujcie, bo wy nie będziecie y, wiedziały, jak, jaką podjąć decyzję. Nawet jak jesteście w związku, y, przyjdzie do was ta druga osoba, ona ma i tak, i tak konflikt w sobie, nawet i wy bliźnięta macie, przeżywacie to wszystko. Płacz jest do poduszki, tylko żeby nikt nie widział, tak? Bo to jest, powiem szczerze, wy się zamartwiacie, wy na swoje barki też za dużo wzięliście, tak? I teraz będzie do podjęcia decyzja. I powiem wam szczerze, że tą decyzję będzie podejmowała kobieta. Od razu powiem. Coś przyjdzie do, powiem tak, coś przyjdzie do faceta, coś będzie od faceta też koło, albo powiem wam szczerze, że to jest jeden, jeżeli nie macie nikogo, jesteście sami, to facet, który wie czego chce, król kielichów, no chociaż on jest ognisty, a ten tak, taki, nie, tutaj muszą być dwóch facetów, dwóch. Jeden baran, lew, strzelec, drugi y, ryba, rak, y, skorpion. O, bliźnięta ze skorpionami coś, albo z rybkami, no. Będzie dwóch, tylko tak, jeden może on, ten ry, ryba, rak, skorpion, on może też za wami tęsknić, on może też coś ukrywać, kochani, a tutaj e, aniołki, przyjdzie coś, e, no koło fortuny, wiadomo, los jest raz taki, raz taki, koło jest dobrym, tak? I zwłaszcza, że jest pustelnik, to może będzie tak, że e, macie dwa miecze, macie się kierować intuicją, e, sprawdzajcie, bo kto, e, sny będą wam podpowiadały i może nagle się ktoś do was, no, przyjdzie, nawet taka znajomość, albo macie już taką osobę, która się tak nie wychylała i teraz się wychyla i wam na przykład coś tam powie, a wy weź, przestań. Nie, lepiej wiecie co, nieraz usiąść i posłuchać i tak raz, drugi, kurczę, i tak sobie zapisywać, co ta osoba mówi, bo to jest już dla was też jakaś wskazówka. To jest, powiem wam szczerze, pustelnik to mi się mm, bardziej pokazuje jako taki anioł zesłany, tak, że on musi nam powiedzieć, e, wskazać nam drogę, tak?
To jest osoba bardzo mądra i powiem Wam szczerze, że pustelnik to rzadko mi tak wychodzi w rozkładach, tak? Dlatego, kochani, bierzemy to, co do Was pasuje. Ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Jeżeli będziecie mieli jakikolwiek wybór, pamiętajcie, to jest energia. Dzisiaj, jutro, pojutrze się nic nie zadzieje, a za dwa tygodnie Wam się wszystko zadzieje. Wiecie, o co chodzi, tak? I teraz tak, jeżeli macie kierować, e, znaczy wziąć, wybierać pomiędzy, wiecie, jednym a drugim, czyli jedną a drugą, zaczekajcie, przemyślcie wy to nawet sobie, e, kochani, bo coś może przyjść do Was od losu, bo wy czegoś nie widzicie. Na pewno, e, powiem Wam szczerze, spisujcie bliźnięta sny. Sny dużo, dużo podpowiadają. My nawet sobie nie zdajemy sprawy, ile nam mogą sny podpowiedzieć sytuacji, ile zdarzeń, tak? Kochani, ja Wam życzę serca wszystkiego, wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Jeżeli nic do Was nie rozumie, to może następne czytanie będzie do Was bardziej pasowało. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki.